Po wydaniu swojej debiutanckiej płyty Show No Mercy zespół Slayer musiał ją w jakiś sposób wypromować. Przy ich zdjęciu w magazynie Headbanger widniał napis: Najcięższy, najszybszy i najgłośniejszy zespół w Stanach Zjednoczonych. Hasło to podobno nie spodobało się Larsowi Ulrichowi, który chciał w podobny sposób reklamować swój zespół, czyli Metallicę. Opowiadał o tym Bob Nalbandian. Jakiś czas później rozmawiałem z Larsem, który był na mnie naprawdę wkurzony, bo Metallica zawsze reklamowała się w ten sposób. Od samego początku oba zespoły miały więc powody, by niezbyt się kochać. No i można by powiedzieć, że to tylko jakieś tam głupie hasełka zamieszczane na stronach jakiegoś zina. Natomiast na scenie ekstremalnego metalu, nie tyle wśród fanów, co wśród samych zespołów, wśród muzyków tych zespołów, takie hasła i określenia budziły jednak sporo emocji. Każdy miał bowiem pewnego rodzaju ciśnienie na to, żeby grać jak najszybciej, jak najciężej, jak najgłośniej, po prostu jak najbardziej ekstremalnie. I każda kolejna kapela udowadniała, że da się jeszcze szybciej, jeszcze ciężej i jeszcze głośniej. Panowie ze Slayera uczestniczyli wtedy w tym wyścigu z uśmiechem na twarzy, natomiast po latach, kiedy już, powiedziałbym, okrzepli i zrobili swoje na scenie, no to oczywiście z tego wyścigu się wycofali. W dodatku podśmiechując się z zespołów, które walczyły w późniejszych latach o miano tego właśnie najbardziej ekstremalnego. Kolejny odcinek o Slayerze zapraszam serdecznie, no i jeśli chcecie ten zespół oglądać u nas na kanale częściej, to dajcie nam o tym znać w komentarzu, zostawcie tutaj łapkę w górę, no i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Slayerze, ale też o innych zespołach być oczywiście na bieżąco. Na łamach zina The Headbanger, gdzie ukazała się pierwsza w historii Slayera reklama, pojawił się również pierwszy wywiad w historii kapeli, w którym na pytanie dziennikarza odpowiadał Kerry King, a także Steve Craig, czyli ówczesny menedżer zespołu. Pierwsze pytanie zadane przez dziennikarza brzmiało: jakie to uczucie być najcięższym zespołem heavy metalowym w Los Angeles, a może powinienem powiedzieć w całych Stanach? Kerry King na to pytanie odpowiedział: Wspaniałe uczucie. Po drodze zostawiliśmy wiele gównianych piosenek, ale teraz komponujemy materiał, który przebije wszystko, co zrobiliśmy do tej pory. Z pewnością gramy najciężej w LA. Jedyną konkurencją w Stanach jest dla nas Metallica, ale słyszałem, że ich następna płyta będzie bardziej progresywna. Nie będę tutaj oczywiście cytował całego wywiadu, natomiast postaram się wyłowić te najciekawsze pytania i najciekawsze odpowiedzi. Ciekawą kwestią jest z pewnością pytanie dziennikarza o rynek europejski, no i o plany zespołu na tymże rynku. Kerry King odpowiada: Album ukaże się zarówno tutaj, jak i w Europie. To bardziej niż prawdopodobne, że lepiej sprzeda się w Europie, bo Amerykanie nie mogą znieść prawdziwego heavy metalu. W Los Angeles zwykło się uważać, że heavy metal to takie zespoły jak Quiet Riot, Ratt i jakże popularni Motley Boys. Owszem, planujemy trasę po Europie, gdy tylko otrzymamy jakiekolwiek finansowe wsparcie. No i szpileczka w kierunku, jak to powiedział Kerry, Motley Boys, czyli oczywiście Motley Crue, jest wbita tutaj, ale też w następnej wypowiedzi. Mianowicie dziennikarz pyta po prostu o ulubione zespoły. Kerry odpowiada: Venom, bo żaden inny zespół nie brzmi tak okropnie, nie tracąc nic ze swojego czadu. Lubię też Mercyful Fate i Metallica. Nie mogę za to znieść takich zespołów jak Motley Crue, które próbują podłączyć się pod satanistyczny imidż, ale przeczą sami sobie, pisząc piosenki miłosne. Sorry chłopaki. A może dziewczyny?
Niewyparzony język w wywiadach od samego początku, no to bez wątpienia był dobry pomysł, żeby jakoś sensownie z brzmieniem i wizerunkiem Slayera się to wszystko kleiło, no i wysyłało w świat komunikat, że mamy do czynienia z zespołem, który nie bierze jeńców. Takie właśnie było podejście Slayera w tamtym czasie, czyli powiedziałbym pogarda dla glam metalu, no i wyraźne, klarowne inspiracje, takie jak właśnie Mercyful Fate, Venom czy Metallica. Metallica, która jednak jakiś czas po udzieleniu tego pierwszego wywiadu stała się dla Slayera już nie tyle inspiracją, co po prostu konkurencją. Jak wcześniej wspomniałem, wywiadu na łamach Headbanger, reprezentując Slayera, udzielił Kerry King, ale też w jego towarzystwie był ówczesny menedżer zespołu, czyli niejaki Steve Craig. No i okazuje się, że Craig jakoś tam w historii metalu się zapisał, ponieważ oprócz pełnienia funkcji menedżerskich na początku działalności Slayera stworzył on również logo innego thrash metalowego zespołu, czyli Dark Angel. Logo Dark Angel stworzył w roku 1983, a później podobno z metalowego świata się wycofał. O Craigu opowiadał słynny dziennikarz, a także baczny obserwator ówczesnej kalifornijskiej sceny metalowej, czyli Bob Nalbandian. Siedział w tym bardziej ze względu na modę niż muzykę. Cały czas miał nadzieję, że zostanie menedżerem jakiejś cukierkowej kapeli w rodzaju Poison albo zespołu złożonego z samych dziewcząt. Takie rzeczy chodziły mu po głowie. Osobiście jednak nic do niego nie miałem. Dla mnie zawsze był miły. Po rozstaniu ze Slayerem przez chwilę zajmował się interesami Dark Angel, próbował też wydawać gazetę, ale nic z tego nie wyszło. Niewiele później na zawsze zniknął z muzycznego biznesu. Nikt nie wie, co się z nim stało. Co ciekawe, jeśli chodzi nawet o historię Slayera, no to po Craigu nie ma zbyt wiele takich oficjalnych zapisków. Jednym z niewielu jest adnotacja we wkładce do mini-albumu Haunting the Chapel, no i tam wśród standardowej listy podziękowań poszczególnym osobom możemy znaleźć też następujące słowa. Steve'owi Craigowi nie dziękujemy. Debiutancka płyta Slayera Show No Mercy ukazała się na amerykańskiej ziemi w grudniu 1983 roku, natomiast dość szybko, bo w lutym roku 1984 pojawiła się już w Europie nakładem Roadrunner Records. To była oczywiście muzyka na rynku europejskim totalnie nowa i nieznana, to też z tego powodu debiut Slayera spotykał się często z negatywnymi recenzjami ze strony europejskich mediów, a szczególnie chyba tych brytyjskich, bo jak się okaże w późniejszej części odcinka, to na przykład te niemieckie były Slayerowi i jego pierwszej płycie bardzo przychylne. No ale jeśli chodzi o te media brytyjskie, no to na przykład Mark Day, dziennikarz angielskiego Metal Hammera, pisał, porównując ówczesnego Slayera z pierwszym albumem Metalliki. O ile pierwszy album Metalliki był niezgrabną, ale klasyczną definicją dojrzewającego thrash metalu, o tyle większość wczesnych nagrań Slayera była dwa razy bardziej pryszczata, prymitywna i pełna buzujących hormonów. Jarek Szubrycht w napisanej przez siebie biografii Slayera Bez litości pisze, że podobno w szeregach słynnego magazynu Kerrang, no to pierwsza płyta Slayera była, powiedziałbym, takim obiektem wewnątrz redakcyjnych żartów. Na temat pierwszych recenzji debiutu Slayera wypowiadał się Brian Slagel, czyli założyciel wytwórni Metal Blade. Pierwsze recenzje Show No Mercy po obu stronach oceanu nie były entuzjastyczne, ale część amerykańskiej prasy od razu stanęła po naszej stronie, szczególnie podziemne magazyny specjalizujące się w metalu. W Europie było znacznie trudniej. Niektórzy docenili Slayera dopiero po wydaniu Hell Awaits, a inni pisali o zespole źle, dopóki nie poszli na koncert. Dopiero wtedy połykali bakcyla. Tylko Underground zareagował entuzjastycznie na Show No Mercy już w momencie wydania płyty. Posłuchajcie, jak Jarek Szubrycht na kartach biografii Slayera opisuje podejście recenzentów właśnie do Slayera w tamtym czasie. Recenzenci wyśmiewali nie tylko muzykę, ale i okładkę, czyli rysunkowego kozła diabła z mieczem. Cóż, może i nie była to sztuka wysokich lotów, ale po pierwsze, czasy były inne i metal do miana takowej wówczas nie aspirował, a po drugie, czego można wymagać od niespełna 20-letnich chłopaków zafascynowanych twórczością Venom i Mercyful Fate? Dostawało się również tekstom, których autorzy Jeff i Kerry stawali na głowach, by prześcignąć swoich idoli z Anglii i Danii w groteskowych opisach panowania sił piekielnych nad światem. Pierwszy album Slayera, właściwie forma jego wydania, no miały, powiedziałbym, wiele tak zwanych piekielnych smaczków. To znaczy na przykład co do samej płyty. Zamiast strony pierwszej i drugiej, czy A i B, mieliśmy stronę 6 oraz 66. Oprócz tego jeszcze kilka innych rzeczy, ale o tego typu niespodziankach opowiadał Tom Araya. Niezły mrok, co? Stosowaliśmy wtedy mnóstwo tego typu diabelskich klimatów, by zaszokować ludzi i zdystansować się od reszty zespołów. Ludzie myśleli, że my tak na serio. Zresztą co mieli myśleć, kiedy widzieli płytę zatytułowaną Nie okazuj litości, której jedna strona była oznaczona trzema szóstkami, albo widząc Jeffa grającego z odwróconym krzyżem na szyi. Tymczasem staraliśmy się stworzyć pewien wizerunek zespołu. Celowo straszyliśmy ludzi. Slayer był więc ekstremalny na wielu płaszczyznach. Dziś takie zabiegi z trzema szóstkami na płycie wydają się zabawne i nieco żenujące, natomiast wtedy podobno oddziaływały. Choć 14 lat później zespół HIM nazwał swoją płytę, debiutancką płytę Greatest Love Songs Volume 666 i te trzy szóstki wciskał gdzie tylko się dało, to znaczy w tekstach, książeczce i tak dalej. No i wokalista Ville Valo od początku traktował ten zabieg jako prześmiewczy i jajcarski. Jak się jednak później okazało, jeszcze wtedy, pod koniec lat 90. wzbudzało to emocje i HIM przez niektórych był postrzegany jako zespół satanistyczny, co, umówmy się, jest irracjonalne. Natomiast wracając do Slayera, tak, panowie starali się być ekstremalni na każdej możliwej płaszczyźnie. W wywiadach, w grafikach, na zdjęciach i przede wszystkim w swojej muzyce. Götz Kühnemund, niegdyś redaktor niemieckiego pisma Rockhard i baczny obserwator metalowej sceny w Europie, opowiadał właśnie o tej ekstremalności Slayera. Myślę, że miało to wiele wspólnego z nazwą, którą sobie wybrali. Co ciekawe, Slayer był właściwie jedynym zespołem z tamtych czasów, który tak daleko zaszedł w poszukiwaniu ekstremalnego wizerunku. Inne grupy właściwie w ogóle nie miały imidżu. Slayer chciał być najbardziej ekstremalny, więc zapożyczył niektóre elementy swojego wizerunku od Venom, jak makijaż i całą tę satanistyczną otoczkę.
Na Show No Mercy i Hell Awaits pomysł na siebie Slayera miał charakter wyłącznie satanistyczny. Dopiero przy Reign in Blood dodali do tego wymiar polityczny, doszli do wniosku, że dobrze będzie szokować nie tylko poprzez satanizm. Ponownie nawiążmy tutaj do Metalliki, no bo Slayer chcąc nie chcąc, wydając swoją płytę zaledwie kilka miesięcy po tym, jak swój debiut wydał Ulrich i spółka, no to siłą rzeczy był do Metalliki porównywany. No i debiut Slayera w zestawieniu z debiutem Metalliki najczęściej na łamach mediów wypadał niekorzystnie, według wielu dziennikarzy, natomiast byli też zdecydowani zwolennicy Kerry'ego Kinga i spółki. Na przykład Bob Nalbandian, który następująco to uzasadniał. Uwielbiałem Show No Mercy od samego początku. Uważałem wówczas Slayera za najlepszy zespół black metalowy. Grali lepiej i bardziej technicznie niż Venom, poza tym mieli dużo lepsze kawałki. Venom miał zawsze kiepskie teksty, a Slayer przeciwnie, bardzo fajne, dużo głębsze i bardziej inteligentne niż Venom czy nawet ówczesna Metallica. Show No Mercy to materiał, który wytrzymał próbę czasu i nawet dzisiaj brzmi świetnie, znacznie lepiej niż większość współczesnych zespołów. Bob Nalbandian, tak jak zresztą mówił, stał się fanem Slayera od samego początku. No i jako że był zafascynowany ówczesną sceną metalową i był takim, powiedziałbym, bardzo aktywnym człowiekiem na tej szczególnie kalifornijskiej scenie ekstremalnego metalu, no to chciał dołożyć jakąś swoją cegiełkę do potencjalnego sukcesu Slayera. A jak pomagał zespołowi? O tym opowiadał Jarkowi Szubrychtowi. Wysyłałem taśmy do ludzi z europejskiej prasy, w tym mnóstwo kaset z wstępnie zmiksowaną, surową jeszcze wersją Show No Mercy. Bardzo byłem wówczas zaangażowany w tape trading i Steve Craig zobaczył, że to naprawdę może pomóc zespołowi, szczególnie w Europie. Zapewniłem ich, że europejskie magazyny oszaleją na punkcie Slayera, bo wszyscy tam kochają naprawdę ciężkie granie. Götz Kühnemund opowiadał o tym, jak w Slayerze zakochali się Niemcy. Niemcy pokochali Slayera od samego początku. Nie jestem sobie w stanie przypomnieć ani jednej negatywnej recenzji Show No Mercy w niemieckiej prasie. Być może ktoś napisał, że miało to wiele wspólnego z Venom i Metallicą, ale to przecież nikomu nie przeszkadzało. Przeciwnie, wszyscy kochali te dwa zespoły i szukali czegoś w tym stylu. Monte Conner, czyli łowca talentów zatrudniony przez firmę Roadrunner Records, która podpisała Slayera na rynku europejskim, opowiadał o tym, jak po raz pierwszy zetknął się z muzyką Slayera, a zetknął się z nią dopiero po usłyszeniu debiutanckiej płyty. Pomyślałem, że to najcięższa, najbardziej zwariowana muzyka, jaką kiedykolwiek słyszałem. Oczywiście natychmiast się w niej zakochałem, nawet słabe brzmienie płyty mi wtedy nie przeszkadzało. Album Slayera dotarł też oczywiście do Polski, natomiast no, jak się możecie domyślić, o oficjalnym polskim wydaniu nie było wtedy jakiejkolwiek mowy. O tym, jak trafił na twórczość Slayera i o tym, jak trzeba było sobie radzić, będąc wtedy fanem metalu w Polsce, Jarkowi Szubrychtowi opowiadał Peter, lider zespołu Vader. Nie było wówczas sklepów z takimi płytami, a jedynym źródłem ekstremalnej muzy były dla mnie giełdy płytowe, wyprawy do Warszawy i Białegostoku, do kolegów, którzy dostawali paczki od rodzin ze Stanów czy Niemiec oraz audycje radiowe. Tak, to śmieszne, ale prawdziwe. W czasach tak zwanej komuny więcej było w mediach ostrego grania niż dziś. Peter dodawał. W jednej z takich audycji pan Marek Gaszyński i Chris Brankowski zaprezentowali nową kapelkę ze stanu Kalifornia. Slayer. Z wrażenia mało nie spadłem z krzesła. Właśnie na to czekałem. Do tamtej pory moim absolutnym numerem jeden był Judas Priest i może właśnie dlatego tak bardzo wchłonąłem to, co usłyszały moje uszy. Gęste riffy, ostry wokal, dużo wajchy w solówkach i te przerywniki w utworze, a do tego totalne piekło z maksymalną szybkością. Slayer kupił mnie od pierwszego przesłuchania, potem tylko czekałem na całą płytę, która miała być w radiu w następnym tygodniu. To był tydzień, który wstrząsnął moim życiem i dopiero co powstałym Vaderem. Sporo nostalgii w wypowiedziach Petera, natomiast czy taka nostalgia występuje też u panów z zespołu wypowiadających się na temat debiutu po latach? Tom Araya właśnie po latach dzielił się swoją opinią na temat Show No Mercy. To wspaniała płyta. Z dzisiejszego punktu widzenia produkcja jest zdecydowanie poniżej przeciętnej, ale wówczas to było coś niesamowitego. Kerry King natomiast w 2002 roku o debiucie Slayera mówił: Dla mnie to jest zło konieczne, musisz nagrać pierwszą płytę, zrobić ten krok, a potem zwykle mówisz, cóż, następnym razem zrobię to inaczej. Jeśli chcecie oglądać u nas Slayera częściej, to oczywiście dajcie nam o tym znać w komentarzu, zostawcie tutaj łapkę w górę, no i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Slayerze, ale też o innych zespołach zawsze być na bieżąco.